Cześć, witajcie na Powróżu. Ja mam na imię Agata i jestem tytułową Mej z Powróża, czyli miejsca, gdzie odnajdujemy kontakt z intuicją i odkrywamy magię w codzienności. Dzisiaj trochę odejdę od tematu tarota, choć nie zupełnie, bo w końcu wszystko jest ze sobą powiązane. Często słyszę od moich znajomych i osób, którym stawiam karty, że medytacja jest trudna i oni tego nie potrafią. Niektórzy twierdzą nawet, że kiedy próbują się wyciszyć, to jedyne co czują to narastającą frustrację i nic z tych cudownych rzeczy, o których piszą ludzie na temat medytacji, absolutnie nie ma miejsca. To, że w czasie wyciszenia i kontaktu z własnym wewnętrznym ja pojawia się gniew i frustracja, to jest jak najbardziej bardzo ważny temat. Mam nadzieję, że kiedyś będę miała okazję jeszcze go poruszyć tutaj na kanale. Tymczasem chciałabym Was przekonać do tego, że medytacja wcale nie jest taka trudna i zachęcić do praktykowania jej najpierw może co jakiś czas, aż w końcu coraz częściej i częściej. Zastanówmy się może najpierw, dlaczego w ogóle medytacja jest ważna. Tutaj bardzo lubię takie porównanie naszego mózgu do komputera albo jakiegokolwiek urządzenia, które eksploatowane i używane cały czas bez najmniejszej przerwy, w końcu zużywa się i przestaje być w stanie pełnić funkcję, do którego zostało stworzone. Okej, teraz pewnie pojawią się głosy, że ale halo, nasz mózg jednak ma przerwę, na przykład podczas spania. I tak, owszem, podczas snu nasz mózg regeneruje się, układa sobie myśli, odpoczywa, resetuje się. Ale czy zawsze? W końcu bardzo wiele osób cierpi na różne problemy ze snem. Czy to bezsenność, czy budzenie się w nocy, bardzo intensywne, wręcz męczące sny, albo nawet brak tej regeneracyjnej fazy głębokiego snu. Każdy człowiek gdzieś na etapie swojego życia boryka się z takimi problemami. I nie twierdzę, że medytacja pozwoli całkowicie pozbyć się takich problemów, ale na pewno pomoże z nimi walczyć. Mamy zatem te nasze mózgi używane przez cały dzień i większą część nocy do planowania, rozpamiętywania, rozmyślania, wspominania, układania, co tam jeszcze i tak dalej i tym podobne. W zasadzie cały czas bez przerwy coś się dzieje w naszej głowie. I w końcu zaczynają nas boleć głowy, zaczynamy być rozdrażnieni, coraz łatwiej nas wyprowadzić z równowagi, a często też po prostu płaczemy i teoretycznie bez powodu.
I halo, bardzo ważna informacja. Jeśli kiedykolwiek czujemy silną potrzebę płaczu, albo wręcz płaczemy tak o, bez ostrzeżenia, to znaczy, że nasze ciało próbuje poradzić sobie z jakimiś emocjami, których możemy nawet nie być uświadomieni. Płacz nigdy nie jest bez powodu i nie należy ganić się za to, że on się pojawia. Wracając do tematu naszego mózgu, kiedy byliśmy dziećmi, w momentach takiego przeciążenia nasi rodzice lub inne osoby dojrzalsze od nas najczęściej wysyłali nas do pokoju i kazali się przespać. Owszem, głównym powodem ku temu <laughs> była chęć pozbycia się nas z marud, z ich towarzystwa, ale też był to sposób na to, żeby po prostu dać naszemu mózgowi możliwość do zresetowania się. Dzisiaj jesteśmy zewsząd otoczeni przeróżnymi i całym mnóstwem informacji. Czy to są reklamy, wiadomości, telefony, social media, telewizory, komputery, non-stop coś wokół nas się dzieje i nasze mózgi nie są w stanie tego za bardzo przetworzyć. Kiedyś tylu bodźców nie było dookoła, więc umysły mogły się spokojnie gdzieś tam wyłączyć, uspokoić, odpocząć. Dzisiaj są cały czas takie przebodźcowane i też nie mogą się wyłączyć, ponieważ ciągle gonią za tą informacją. Tak naprawdę nie ma nic dziwnego w tym, że kiedy zamykamy oczy, to czujemy tylko czegoś brak, że kurczę, bo przecież tyle się dzieje, nie możemy nic opuścić, nic przegapić, trzeba być na bieżąco, trzeba sprawdzać, trzeba grać, trzeba oglądać, trzeba rozmawiać, trzeba być obecnym. No, jak najbardziej, ale właśnie im bardziej jesteśmy obecni tu i teraz w tym świecie pełnym nowych bodźców, nowych rzeczy dookoła, no właśnie tym bardziej nas ten świat denerwuje i tym bardziej jesteśmy nim zmęczeni i mamy go dość. Jest też jeden taki koronny argument: przecież jest tyle do zrobienia, nie można się obijać. Ten argument akurat można dość łatwo zbić, zdając sobie sprawę z tego, że jeżeli będziemy tacy nabuzowani tym wszystkim i czegokolwiek się podejmiemy, prędzej czy później to coś, co robimy, przestaniemy robić dobrze. Im bardziej nasze umysły będą wypoczęte, spokojne, zrównoważone, tym lepsze będziemy osiągać rezultaty w takim codziennym życiu. Ale rzucając się od razu na głęboką wodę i chcąc medytować jak największy mistrz zen, czy buddyjscy mnisi, czy jak to tam wszyscy piszą w tych poradnikach o medytacji, żeby uspokoić myśli, wyciszyć się, myśleć o pustce, no to nam nie wyjdzie. Zwłaszcza jeżeli faktycznie na co dzień jesteśmy bardzo aktywni i lubimy wręcz ten harmider wokół nas, to powinno się zacząć malutkimi kroczkami. Żeby dowiedzieć się, jak takie malutkie kroczki rozpocząć, fajnie byłoby spojrzeć troszeczkę wstecz, w przeszłość, na to, jak żyły nasze babki, ich babki i ich dziadkowie, ich przodkowie i tak dalej, i tak dalej. Trzeba sobie zdać sprawę, że medytacja to nie tylko te nauki Dalekiego Wschodu i ci mnisi i to takie wzniosłe, prowadzące do oświecenia czynności. Chociaż oczywiście medytacja jest narzędziem do tego, by osiągnąć nirwanę, spokój myśli i w ogóle odpłynąć gdzieś tam. Ale przyznajmy szczerze, kto ma na to teraz czas i kto tak naprawdę ma na to ochotę. Więc sprowadzając medytację do takiego przyziemnego poziomu, zauważymy, że uprawiali ją już właśnie nasi przodkowie i to nawet tu, na tej swojskiej, polskiej ziemi. Do tego celu wykorzystywali takie zajęcia jak szydełkowanie, oranie w polu, śpiewanie, pieczenie, wyrabianie ciasta, takie proste czynności, które wymagały bardzo powtarzalnych ruchów i niewielkiego zaangażowania umysłowego. Ponadto wiele starszych osób do tej pory, na przykład pod koniec dnia, po prostu sobie siada i patrzy. Na przykład jeżeli ma taką okazję, jeżeli ma taką możliwość, na wschód <laughs> zachód słońca wieczorem, a na wsi, na werandzie, czy w ogień kominka, lub po prostu sobie siada i rozmyśla. Uspokaja umysł, nie planuje, tylko po prostu jest. I właśnie takie siedzenie i nierobienie niczego to także jest forma medytacji. I moim zdaniem jest idealna dla osób początkujących, które nie potrafią się tak mega wyciszyć, bo to faktycznie jest bardzo trudne i czasem nawet bardzo zaawansowanym osobom sprawia problem stworzenie tej totalnej pustki w głowie. No dobra, ale skoro mówiłam, że to jest takie proste, to może spróbujemy już teraz. A zachęcam Was do tego, żebyście razem ze mną spróbowali teraz pomedytować. Zajmie nam to dosłownie chwilkę. A może już zauważycie efekty. Jak mówiłam, nie ma co porywać się z motyką na słońce i zaczynać od wielkich, długaśnych medytacji. Wystarczy chwila dziennie, nawet kilka razy dziennie, bo jest tak krótka, więc można ją wdrożyć w codzienną praktykę.
A z czasem warto wydłużać ten czas, tak jak będziemy czuć się coraz bardziej komfortowo z takim relaksowaniem się i wyciszaniem. Jeśli więc możesz, usiądź wygodnie. Nie musisz siadać w żadnej pozycji lotosu, kłaść się płasko na ziemi, zapalać żadnych świec, nic szczególnego. Po prostu usiądź tak, żeby nic ci nie ścierpło przez chwilę i było ci wygodnie. I jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy lub patrzeć gdzieś przed siebie, byleby nie był to ruchomy obrazek, który będzie cię rozpraszał. Usiądź, zamknij oczy i oddychaj. Zwróć uwagę na to, jak to robisz. Nie próbuj wpływać na swój oddech, zwyczajnie mu się przyjrzyj. Zobacz, czy jest głęboki, czy może oddychasz płytko. Gdzie gromadzi się powietrze, które wdychasz? Czy wdech, który bierzesz, jest równy następującemu po nim wydechowi? A może jest krótszy? Usłysz swój oddech. Zwróć uwagę na wszystkie dźwięki, jakie wydaje Twoje ciało podczas tej czynności, nad którą zazwyczaj się nie zastanawiasz. Pobądź przez chwilę ze swoim oddechem. Zobacz, jak wiele dzieje się w Twoim ciele, gdy po prostu oddychasz. A teraz policz 5 pełnych wdechów i wydechów, w pełni skupiając na nich swoją uwagę. 1, 2, 3, 4, 5. Jeśli miałeś zamknięte oczy, otwórz je. I już, pomedytowane. Zajęło nam to dokładnie 2 minuty. I tak, wydaje się bardzo mało i w zasadzie bezcelowo, ale zachęcam, żebyście spróbowali od czasu do czasu właśnie tak usiąść i policzyć swój oddech. Zobaczycie, czy to przynosi jakieś efekty. Jak mówiłam, z czasem można wydłużać tą praktykę, wchodzić coraz głębiej. Pozwólcie waszej intuicji podpowiedzieć Wam, co dalej. Dzisiaj to by było na tyle. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmikami, zachęcam do subskrybowania kanału. Co prawda filmiki nie pojawiają się tutaj super często, dlatego warto też śledzić mnie na Facebooku lub Instagramie. Linki zamieszczę oczywiście w opisie filmu. A tymczasem życzę spokojnego i przyjemnego czasu i do zobaczenia. Pa!